Schroniłem się w cieniu palmy, bo chciałem wam powiedzieć coś bardzo ciekawego. Co mi powiedziała z kolei Alina. Że to wcale nie jest tak i uważam, że ma rację. To wcale nie jest tak, że to sztuczna inteligencja nas wyprze jako programistów czy jako innych tam e, pracowników biurowych, tylko ludzie, którzy potrafią korzystać ze sztucznej inteligencji, wyprą nas z naszych miejsc pracy. Czyli na przykład, jeżeli jesteś programistą i uznajesz, hej, nie będę używał nigdy sztucznej inteligencji do kodowania, to jest duża szansa, że taki programista, jak na przykład ja, który używa sztucznej inteligencji na co dzień, ciebie w którymś momencie zastąpi. Jeżeli jesteś pracownikiem biurowym, nie używasz żadnych automatyzacji, to też jest duża szansa, że ta sztuczna inteligencja cię zastąpi, ale nie rękoma swoimi własnymi, nie rękoma sztucznej inteligencji, tylko rękoma ludzi, którzy potrafią programować i ją wykorzystywać. Więc myślę, że to jest też świetne takie nawiązanie do tego, o czym mówiłem wcześniej w filmie na YouTubie. Uczcie się programować i korzystać ze sztucznej inteligencji. Hola!